Obiecałem Wam, że w tej serii filmów przedstawiać Wam będę bardzo różne sposoby podróżowania motocyklem, również jakieś nieszablonowe, innowacyjne. Idealnie pasuje tutaj pomysł, o którym chciałbym Wam opowiedzieć w tym filmie. Będzie to pomysł nie na konkretny kierunek z podanymi kosztami, jak robiłem to do tej pory, a bardziej o sposobie, bo temat jest dość obszerny, a w dodatku właśnie chodzi tu o tą elastyczność, jaką ze sobą niesie w wyborze kierunku, stylu i kosztach. Więc celowo nie zawężam tego do konkretnego przykładu, jak w poprzednich filmach. Wynajęcie własnego przewodnika. To tak jak miałbym to nazwać w trzech słowach, ale już tłumaczę, na czym dokładnie to polega. Załóżmy, że mam swoich znajomych, z którymi chcę się wybrać na wyjazd motocyklowy. Może to być jeden kumpel, 5, 10, obojętnie. Albo inny scenariusz, marzy mi się podróż motocyklem, ale nie mam z kim pojechać i szukam grupy, z którą mogę wyruszyć w drogę. Nie wiem, jak przygotować wyjazd, albo po prostu nie mam czasu ani głowy do planowania. Zlecam przygotowanie planu wyjazdu skrojonego indywidualnie pode mnie, czy pod naszą grupę znajomych. Możliwości są ogromne, a w zasadzie nieograniczone. Wszystko jest kwestią naszych preferencji, które określamy na samym początku. Generalnie będę opowiadać o tym wszystkim w oparciu o ofertę Bartka i Leszka z MotoGuide, bo z tego co mi wiadomo, jest to jedyna taka oferta na naszym rynku. Chciałem tylko dodać, tak żeby było jasne, że nie jest to żadna współpraca z nimi, nie mam z tego zupełnie nic, ale po prostu idealnie ten temat wpisuje się w konwencję tej serii o różnych sposobach na turystykę motocyklową, więc nie mogło go tu zabraknąć. W dodatku znamy się, Bartka miałem przyjemność poznać na moim ostatnim wyjeździe do Maroka, bo współpracuje on także z Mototravels. Tam przez 2 tygodnie miałem okazję przyjrzeć się jego pracy w roli przewodnika, a o to przecież chodzi, żebym dzielił się z wami rzeczami godnymi polecenia na podstawie moich doświadczeń. Do wyboru mamy 3 formuły podróży: Flex, Spontan i Semi-Spontan. W Flexie może to być podróż w 100% na kołach, może być łączona z wysłaniem naszych motocykli transportem w jakiś inny zakątek Europy. Możemy na przykład w jedną stronę wysłać motocykl i dolecieć samolotem, a wrócić na kołach, albo odwrotnie, albo wynająć motocykl na miejscu. A może nie lubicie się trzymać sztywnych ram podczas podróży? Ja to jak najbardziej rozumiem i chłopaki z MotoGuide też to rozumieją, więc dają też i taką możliwość. Sami wtedy decydujemy, czy wolimy jeździć w takiej bardziej luźnej formule i dostosowywać trasę na bieżąco w zależności od pogody i, że tak powiem, co nam w danej chwili strzeli do łba, czy chcemy trzymać się bardziej precyzyjnie ustalonego planu, bo tak czujemy się komfortowo, kiedy wiemy, czego się spodziewać podczas podróży dzień po dniu. W spontanie trasa będzie ustalana z dnia na dzień i korygowana na bieżąco w oparciu o warunki pogodowe, dostępne atrakcje i najbardziej malownicze drogi. Aby nie ograniczać naszych możliwości, hotele będą rezerwowane danego dnia, kierując się tym, gdzie jesteśmy i ile jeszcze mamy ochotę przejechać. A jeśli jakieś miejsce szczególnie nas zauroczy, będziemy mogli zabawić w nim dłużej. Czyli jest to w zasadzie normalna podróż, tak jakbyśmy jechali sami, bo to my podejmujemy decyzję, jak ma przebiegać, ale mamy u boku przewodników albo innymi słowami Takich doświadczonych kumpli, którzy organizują wszystko za nas, podrzucają pomysły, propozycje, co możemy zobaczyć po drodze, jaką trasą przejechać. W formule semi-spontan przygotowany plan jest bardziej szczegółowy i ma większe znaczenie. Trzymamy się wyznaczonej trasy, a hotele są rezerwowane z większym wyprzedzeniem. Kiedy taka forma podróżowania sprawdza się najlepiej? Sztywniejsze ramy to dobry pomysł na etapie dojazdówek do głównej destynacji. Warto też przemyśleć tę opcję, jeśli podróż wypada w czasie lokalnych dni wolnych i hotele są wtedy bardziej oblegane. Albo w przypadku wyjazdu do miejsca, które jest popularną atrakcją turystyczną, aby mieć pewność, że będziemy nocować w najbardziej dogodnej lokalizacji. Możemy też dowolnie włączyć ten tryb w czasie wyjazdu spontanicznego albo odwrotnie. Jak to wygląda od samego początku? Krok pierwszy to zebranie podstawowych informacji o tym, na jaki wyjazd chcemy się wybrać. Otrzymujemy ankietę z pytaniami dotyczącymi naszych indywidualnych preferencji lub potrzeb grupy. Jeśli mamy swój własny pomysł na kierunek, Bartek i Leszek opracowują podróż w to miejsce. Jeśli nie, mogą zainspirować nas. Kolejny krok to ustalenie, czy chcemy jeździć tylko na kołach, czy może korzystać z transportu motocykla. Jeśli tak, w jedną czy w obie strony, a może z przechowalni w Maladze, na Sycylii lub z wypożyczalni. Ustalamy dokładny lub przybliżony termin wyjazdu, w zależności od wybranej formuły, kierunku i sposobu podróżowania oraz naszych możliwości. Podpisujemy umowę i wyruszamy w podróż. Na takim wyjeździe nie musimy się dostosowywać do organizatora. Jak mówią Bartek i Leszek, my działamy dokładnie odwrotnie, dostosowujemy się do ciebie. Możemy zapomnieć o jeździe od linijki, narzuconych miejscach na postoje i sztywnym harmonogramie. Jeździmy tam, gdzie chcemy, wtedy, kiedy możemy i tak jak najbardziej lubimy. Mamy ochotę pogadać na interkomie? Super. Na co dzień zmagamy się z ciężarem zawodowych obowiązków? Czujemy się przebodźcowani interakcjami z ludźmi? Nie ma problemu. Możemy jechać w ciszy lub włączyć sobie muzykę w kasku. Jesteśmy prowadzeni przez przewodników, a my wyłączamy się od planowania, nawigowania, martwienia się o noclegi itd. Dla kogo jest to idealna oferta? Na przykład dla osób mocno aktywnych zawodowo, nie mających czasu ani ochoty na organizację wyjazdu, ale jednocześnie nie chcących korzystać z gotowych scenariuszy podróży przygotowanych przez firmy specjalizujące się w wyjazdach motocyklowych. Być może też dla osób, które nie lubią jeździć w większych grupach nieznajomych nam osób. Może to być też pomysł dla kogoś z brakiem doświadczenia, nieznajomością języków obcych. Dla grup znajomych chcących gdzieś pojechać, ale nie mających konkretnego pomysłu, a przeszkodą jest brak czasu na szukanie najlepszego kierunku, atrakcji po drodze. Albo też właśnie dla osób chcących dołączyć do grupy i nawiązać nowe znajomości. Motoguide może też stworzyć świetnie funkcjonującą grupę. Może to być też dobre dla osób pragnących podnieść swoje kwalifikacje podróżnicze, chcących nauczyć się od doświadczonych osób planowania tras, podróży w czasie rzeczywistym. Myślę, że nie bez znaczenia jest też to, kto stoi za Motoguide'em. Tak jak wspomniałem, przewodnikami są Bartek i Leszek, których wspólnym mianownikiem jest ogromne doświadczenie i pokonane za sobą setki tysięcy kilometrów, a także ogromna pasja. Leszek to były wioślarski sternik kadry Polski, wielokrotny medalista, Były sternik nawigator na żaglowcu marynarki wojennej ORP Iskra oraz płetwonurek grupy awaryjnej jednostki morskiej. Jest strażakiem ratownikiem i nurkiem ratownikiem, zastępcą dowódcy warszawskich strażaków na Ursynowie. Bartek jest zawodowym przewodnikiem podczas zorganizowanych wyjazdów komercyjnych oraz przedsiębiorcą i właścicielem apart hotelu w Krakowie. Sam twierdzi, że doświadczenie hotelarskie bardzo przydaje mu się podczas wyszukiwania ciekawych hoteli, a także noclegów u lokalnych gospodarzy. Ile to wszystko kosztuje? Nie ma co ukrywać, że jest to raczej usługa premium, ale nie oznacza to, że musi być drogo. Wszystko zależy od bardzo wielu czynników, ale klarowny cennik za usługę motoprzewodnika znaleźć możecie na stronie Motoguide. Zaczyna się od 70 euro za dzień przy większej ilości uczestników. Gdzieś na ich Instagramie mignęła mi też cena 50 euro, więc no jak widać zarówno oferta planów podróży, jak i idące za tym ceny są elastyczne. Warto podkreślić, że w ceny wliczony jest już nocleg dla przewodnika, ubezpieczenie dla uczestnika i składka turystycznego funduszu gwarancyjnego. Motoguide ma status organizatora turystyki potwierdzony wpisem do Centralnej Ewidencji Organizatorów Turystyki. Polecam Wam wejść na stronę Motoguide, żeby zapoznać się dokładniej ze szczegółami, a jeśli macie jakieś pytania o kwestie nieporuszone przeze mnie, to zachęcam Was do zadawania ich pod filmem. Panowie pewnie zajrzą i odpowiedzą na nie. Ja osobiście uważam, że taka forma jest bardzo ciekawa, bo zawiera wiele zalet. Jedziemy według planu, ale na każdym etapie mamy w razie czego możliwość skorygowania go, edycji trasy ze względu na pogodę czy nasze widzimisię. Hotele rezerwowane są na bieżąco, więc nie ma presji dojechania w konkretne miejsce danego dnia. Mamy możliwość zostania dłużej, jeśli dane miejsce bardziej nam się spodoba. Jedziemy własnym tempem, a przewodnicy dostosowują się do nas, do naszych preferencji, umiejętności, rodzaju naszego motocykla. Zatrzymujemy się gdzie chcemy na odpoczynek czy zrobienie zdjęcia. Zastanawiałem się też nad wadami tego rozwiązania i szczerze mówiąc ciężko mi coś znaleźć. Poza tym, że nieco podnosi koszt wyjazdu, ale po pierwsze oszczędza to nasz czas, a wiadomo, że czas to pieniądz. Po drugie na pewno unikniemy ewentualnych kosztownych błędów źle zaplanowanego wyjazdu. Napiszcie komentarz, co wy myślicie o tym, może wy widzicie jakąś istotną wadę takiego rozwiązania, takiego stylu podróżowania. Do zobaczenia.